Siema, witajcie i zapraszam Was na mój pierwszy audiolog. Tak, więc pierwsza sprawa to jest konkurs. Konkurs, który organizuję dla Was i wygraną jest zagranie ze mną mapki Escape. No i tak, co trzeba zrobić, aby uczestniczyć w konkursie i jakie są wymagania? Otóż to, wymagania, tak, wiek powyżej 10 lat, nie musicie mieć mutacji, obowiązkowo program Skype, bez tego w ogóle nie zgłaszajcie się do konkursu. No i trzeba zasubskrybować mój kanał i napisać komentarz tego filmiku, że chcę uczestniczyć w konkursie, lub inny komentarz tego samego typu, który da mi znak, że chcecie uczestniczyć w tym konkursie. I tak, jak będą przeprowadzane wyniki? Wyniki nagram drugi audiolog gdzieś w środę i będę losował dwie osoby na stronie random.org. No i tak, teraz druga sprawa, ogólnie o moich audiologach, jak to będzie wyglądać. Nie będą się one pojawiały regularnie, tylko po prostu kiedy będę miał coś do powiedzenia. No i będą one trwały przeciętnie od 5 do 10 minut i będą miały tło, jak widzicie teraz, Minecrafta. Następny audiolog nie będzie miał tła Minecrafta, gdyż będę na stronie random.org i będę tam losował zwycięzców mojego konkursu. Potem, jak wylosuję już w drugim audiologu zwycięzców, to potem się dzwonimy jakoś na Skype'ie, ja wam dam moją nazwę, no i potem już tylko nagrywamy. To dziękuję za wysłuchanie mojego pierwszego audiologu. Mam nadzieję, że się spodobało. Dzięki. Cześć.